Okej. Zaraz wejdzie. Zaczyna się. Wylatuje? Okej, bo coś mi tu nie gra. O właśnie, muzyka mi nie gra. I jeszcze raz zacznijmy. Od razu lepiej. Co za legendarne intro. Halo! Oto Papers, Please. Klasyk indyków. Gra od Lucasa Pope'a. Gra, która pokazała, że da się zrobić angażujący gameplay, nawet jeśli w grze samej siedzimy na stołku i sprawdzamy dokumenty. A przy okazji również jest tu dużo miejsca na interaktywną historię, która ciągle również bardzo, bardzo mocno angażuje. Gra, która zainspirowała dziesiątki tytułów przez następne lata, wychodzących właśnie w stylu Papers, Please i hej, fajnie będzie do tej gry po latach powrócić. Sam pamiętam, grałem w nią sporo przed premierą, jak Lucas Pope właśnie dawał betę tej gry demo, kilka miesięcy przed premierą regularnie tam różne wersje bety się pojawiały. Wydaje mi się, styczeń dwa tysiące czternasty to ostatni raz, kiedy tą grę uruchomiłem przez te kilka miesięcy sobie przeszedłem ją na max, zrobiłem wszystkie zakończenia i tak dalej. Powrócimy sobie do tej gry a po latach, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jak widziałem na Steamie, jest język polski. Zobaczmy, jak tłumaczenie będzie działało. Ja po polsku nigdy w tą grę nie grałem, bo wydaje mi się, w dwa tysiące trzynastym roku jeszcze spolszczenie do tej gry nie istniało. To będzie takie po prostu małe, krótkie przypomnienie tej gry, jedno przejście casualowe bardzo od początku do końca do jednego zakończenia. Raczej nie jakiegoś super tragicznego, najgorszego zakończenia, chociaż zobaczymy, bo to wszystko jest oczywiście zależne od tego, jakie decyzje będziemy tutaj podejmowali i które z dwudziestu zakończeń sobie dostaniemy. Przejdźmy sobie Papers, Please tak jak należy, idąc za głosem serca czy sumienia, podejmując różne decyzje i tak dalej. Gratulacje! Październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, loteria zakładowa. Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakładowej. Ta muza po prostu legendarna. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Grestin. Tu, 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 tu. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami we wschodnim Grestin. Spodziewajcie się lokalu kategorii C osiem. Tu. Taki pixel art ma bardzo dużo wyrazu. Przez to szare bloki, ale przez to jak to jest pikseloza mocna. O, jest to, jest to mocne. Arstoczka. Arstocka. Czka? Niech żyje Arstoczka. A, będzie mi się dziwnie mówiło to Arstoczka. Ars, a, Arstoczka, czka, czka, czka. Tak to dziwnie brzmi, ale może być. A nareszcie otwarto przejście graniczne w Grestin. Minęły sześć, e, minęło sześć długich lat. Czy M P L zapewni nam bezpieczeństwo, polityka, pogoda, bla bla bla, rodziny znów razem. Egzekucja bezpłatna. Super, nie, nie pisze się na to. dwudziestego trzeciego listopada. Ile ta gra trwa? Nie raczej rok. Myślę, to jest miesiąc, dwa, parę miesięcy co najwyżej. Każdy nasz dzień pracy trwa dwanaście godzin chyba. Aż troszkę Ministerstwo Przepływu Ludności, tak, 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 inspektorzy. Jesteśmy inspektorem, sprawdzamy dokumenty, przepuszczamy ludzi lub też tego nie robimy, gdy coś się nie będzie w ich dokumentach zgadzało. Witajcie w nowym miejscu pracy, w Grestin, podbijajcie wizy wjazdowe w paszporcie i zwracajcie dokument petentowi. Granice mogą przekraczać wyłącznie obywatele Arstoczki. Niech żyje Arstoczka. Glory to Arstotzka!
E, więc to coś, co czyni tę grę tak angażującą, ten prosty system, że każdego dnia nasze zasady przepuszczania ludzi są inne i my musimy właśnie sprawdzać dokumenty zgodnie z tym, co na tej pierwszej, tych instrukcjach będziemy mieli pokazane. I to, jak dobrze się spiszemy, jak dużo rzeczy w danym dniu zrobimy, zależy tylko i wyłącznie od naszych umiejętności, od naszej spostrzegawczości i tak dalej, przez co to jest tak bardzo angażujące, że chcemy jak najwięcej, jak najwięcej ludzi sprawdzić, ale co za tym idzie, wtedy czym więcej chcemy ludzi sprawdzić, tym więcej możemy łatwiej popełnić błędy i to działa tak bosko. Lucas Pope, jesteś geniuszem i bogiem, co potwierdziłeś, wydając pięć lat później obra Dinn, jedną z najlepszych gier detektywistycznych na świecie, jeśli nie najlepszą. Zwracajcie uwagę na narodowość w paszporcie. Więc po prostu wpuszczamy ludzi z Arstoczki. Mhm. Mamy tutaj stemple, odmowa, uznanie, nasza podstawowa rzecz, tutaj będziemy dokumenty zbierali. Zobaczycie, jeśli nie znacie jakiejś, jakimś cudem tej gry, to wszystko stanie się bardzo szybko jasne. Mamy nasze biurko, wszystko jest w taki fajny sposób, e, właśnie manualne, fizyczne. Ta interakcja jest tutaj bardzo fajna. Dobra, zaczynamy. Następny. Ojojojoj. E, tak, proszę bardzo. O, może otwórzmy, przepraszam, że tak e, nie, nie, nie fajnie się zachowałem. Pierwszy dzień mój w pracy, e, rozumiesz. E, wreszcie mogę wrócić do domu. Pokaż, pokaż. Speedrun, Arstoczka, e, więc wpuszczamy. Możemy zwracać uwagę na to, czy nie jest błędnie Arstoczka napisane. Pozostałe informacje na szybko zerkamy okiem. Jeśli coś pójdzie nie tak, e, no to będziemy ukarani za to. E, od razu, od razu lecimy z kolejną osobą. Musimy się spieszyć, czas tutaj leci. Jeszcze nie będę zwracał na razie uwagi na ten zegarek, bo jestem tutaj zajęty pracą. Wiza wjazdowa, e, tutaj jesteś z e, Imporu, tak? Więc dla ciebie wejścia nie ma. Nie muszę cię informować dlaczego, po prostu spadaj stąd i tyle. Wpuszczamy tylko obywatelów Arstoczki. Lecimy dalej. Później będziemy musieli, albo chcieli, albo powinni, by, by, powinniśmy, byśmy, byśmy, będziemy. E, Republia, więc się nie zgadzam. Czekam w tej pieprzonej kolejce, mam nadzieję, że było warto. Nie było warto, bo wpuszczamy ludzi tylko z Arstoczki. Nie doszły do ciebie te informacje, no to słabo. Mhm, proszę kolejną osobę. To, to, to szybciej, dokumenciki, dawaj. E, już po tym, jak paszport wygląda, powinniśmy wiedzieć, że kolekia nie wygląda arstoczkowo, więc nie wpuszczamy kolesia. Jak najszybciej muszę od razu po prostu klikać, klikać, klikać. Tutaj zapraszać kolejną osobę. Dawaj, dawaj, dawaj. Już po paszporcie mogę zobaczyć, ten cały punkt kontrolny to jakaś pom... <laughs> Aha, po prostu mój czas marnujesz. Ja za każdą osobę tutaj, z... moja płaca jest zależna od tego, ile osób przepuszczę. I ile osób błędnie nie przepuszczę? Czy mam nie, nie przepuszczać błędnie ludzi, bo jak przepuszczę błędnie, to za to jestem karany, więc nie chcę być karany. Proszę, proszę bardziej. A, czy to jest połowa czasu? Nie zwróciłem uwagi na to, jak ten zegarek był na początku umieszczony. Dzień dobry, dokumenciki. Arstoczka, właśnie już wyglądam całkiem miło. Wszystko wydaje się zgadzać. Wygasa, który mamy w tej chwili datę osiemdziesiąty drugi, to jest osiemdziesiąty trzeci, Tak na szybko mogę zerkać na to na razie. Pierwszy dzień gra nie będzie nam za to karać na razie, ale już warto mieć na uwadze, czy troszeczkę mniej więcej wczuwać się w to wszystko, czy się płeć zgadza, czy się miejsce wydania zgadza, co prawda jeszcze z tym wiele nie zrobimy, ale nie zgodzę się, jeśli gra będzie już w pierwszej misji chciała nam tak celowo bardzo nas załapać na tym, że jeszcze nie za bardzo wiemy, co robimy i ktoś tutaj e, właśnie będzie miał podrobione dokumenty. Arstoczka osiem cztery, kobieta, wydaje się wszystko zgadzać, miejsce wydania i tam jeszcze te numerki to coś, co nie za bardzo mamy jak teraz sprawdzić, chociaż numerki musimy pomiędzy chyba dokumentami sprawdzać, czy się zgadzają. Czas wydaje się kończyć, więc to szybko, szybko idzie do przodu. Kolekia, od razu. <laughs> Tutaj wręcz zręczność nasza w tym, jak dobrze myszką ruszamy się, liczy w tej grze. Czy kliknę od razu, bo już tutaj ze pięć milionów po prostu straciłem, a bardziej pięć groszy, bo mi tutaj dużo nie płacą, na to, jak powoli to klikam, czy że nie trafiam od razu najszybciej w ten przycisk do wyciągania stempli. Od razu kolejna osoba, już muszę klikać jak najszybciej. To się liczy bardzo mocno. Ostatnia osoba prawdopodobnie, tak jest, czas skończony, ale możemy jeszcze jedną osobę wrzucić niestety. E, osoba, która się dla nas nie zgadza, kolekia. Właśnie, nie mamy na to tak dużo czasu, chcemy posłuchać ludzi, chcemy jak najwięcej osób przepuścić, chcemy nie popełnić błędów, chcemy dużo rzeczy tutaj zrobić, a czasu nie ma na to a, tak dużo wcale, bo widzieliście, cały dzień minął w zaledwie parę chwil. Zarządzajcie swoimi wydatkami, a, dokonując wyborów poniżej. Tum, tum, tum. Aj, to muza robi, robi piękne rzeczy tutaj. Tak buduje klimat razem z tym stylem graficznym. I szczególnie efekty dźwiękowe są tutaj bardzo mocne. Czy to przybicie stempla, czy organizowanie po prostu dokumentów, ekwipunku. Ma to po prostu taką fizyczność, moc po prostu fajną. Po każdym dniu wracamy, zarządzamy finansami, mamy oszczędności, mamy naszą pensję. Zaledwie dwanaście osób sobie ogarnęliśmy. To powinno być jakieś dwadzieścia, gdybym szybciej klikał na to wszystko. A, ale tylko dwanaście, za każdą osobę, no właśnie, piątkę dostajemy, co, co jest w sumie trochę nic. E, czynsz, jedzenie, ogrzewanie, mieszkanie ósmej kategorii, zdrowie naszej rodziny, wujek, teściowa, syn, żona. A gdyby trzeba kogoś skreślić, to sorry, ale e, może nie być dla pewnych dwóch osób miejsce dla nas e, w naszym domu. Czy chcemy wydawać na wszystko, czy już oszczędzamy? Nie mamy wyjścia, jeśli chodzi o czynsz. Jeśli nie będzie stać nas na czynsz, to może się to źle skończyć jakimś game overem, zgaduję. To jak się rozbudowuje, rozkręca muza. Tu, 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 tu. A weźmy, że nic nie zrobię tym razem. Nie pamiętam dokładnie, jak się min-maxowało, to wszystko zobaczymy. Wydaje mi się, tak na razie będę co drugi dzień wszystko robił, niektóre rzeczy pewnie co trzeci, co czwarty można. Albo gdy tutaj statystyki nie będzie z nimi okej, to dopiero wtedy dajemy im jedzenie, ale jak nie będzie z nimi okej, to też będzie trzeba leczyć na przykład i wydawać kasę na to.
Więc tutaj można się nad tym zastanawiać, jeśli nie zna się tej gry na pamięć, a no, nie grałem w to od sześciu lat. Przejście okazało się wielkim sukcesem. No, dwanaście osób w ciągu dnia. Może nie byliśmy jedyną budką tutaj przepuszczającą ludzi? Może dwanaście osób to i tak sukces. Koniec restrykcji, cudzoziemcy też przejdą. O! No, sukces dla wszystkich z wyjątkiem nas, bo dla nas nasze zadanie okaże się dużo trudniejsze. Nie wiemy, co w sporcie się dzieje, jaka szkoda. Ekonomiści wróżą wzrost, dobre prognozy dla wymiany towarów i usług. Fabuła tej gry jest w taki delikatny sposób opowiadana, a przede wszystkim jest opowiadana za pomocą po pierwsze tego systemu organizacji naszej kasy, naszej rodziny i tak dalej, a przy okazji przez te wszystkie interakcje i dokumenty. Jest to coś innego, jest to coś strasznie dobrego i nawet tyle lat później Papers, Please cały czas robi to znakomicie, gdy ciężko o jakiegoś dobrego następcę, który dorównałby jakością i tym, jak wszystko po prostu tutaj w tej grze dobrze działa. Inspektorze, od dziś cudzoziemcy ze ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Ważny paszport, pamiętaj o tym, żeby data się zgadzała. Na waszym stanowisku pracy zainstalowano narzędzie do prowadzenia dochodzeń. O właśnie, główna mechanika tej gry, której pierwszego dnia nie było, teraz będziemy musieli chyba pokazywać albo pytać się, jeśli coś nie będzie się zgadzało z dokumentami, czy data, czy płeć, czy cokolwiek. Musimy albo zapytać, albo po prostu kolesia wyrzucić, ale na pewno wskazać, co jest nie tak, bo, bo, bo trzeba to robić, albo powinno się to robić. Aha, czytajcie <laughs> całość koniecznie, muszą to dodać, bo większość by olała. Tryb dochodzenia. Rozpocznij dochodzenie naciskając czerwony przycisk, yo, i zaznacz sprzeczne informacje. <laughs> Zaznaczanie sprzecznych informacji to coś, co bardzo w grach lubię. Częsty motyw w grach ogólnie detektywistycznych, gdzie pomiędzy na przykład dwoma zeznaniami trzeba wskazać, coś tu się nie zgadza, albo jakiś dowód mamy, który zaprzecza temu. Tutaj jest to bardziej dosłowne, mamy podane dwie informacje i te inf- informacje nie zgadzają się ze sobą. Ale spoko sprawa. Zasady i przepisy. Ten posterunek podlega przepisom i regulacjom Ministerstwa Przepływu Ludności. Zapoznaj się uważnie z księgą zasad. Tutaj już nawet takie rzeczy jak ta pieczątka M P L-u ma znaczenie. Jeśli kiedyś zobaczymy pieczątkę, która wygląda trochę inaczej, e, możemy mieć pewne podejrzenia i takiej osobie nie pozwolimy na dostęp. Niech żyje Arstoczka! Oczywiście, tutaj na szczęście czas jeszcze nie leci, zanim pracę zaczniemy, postawiliśmy się, przyszliśmy do pracy parę minut wcześniej, bo jak się zacznie, to czas goni, nawet nie widzimy, kiedy ten czas leci. dwanaście godzin, jak dwie minuty zlatują. Czy uda mi się dzień drugi zrobić nieco lepiej niż pierwszy? Prawdopodobnie nie. Dobra, zaczynamy, od razu otwieramy. Dzisiaj spróbujmy przynajmniej dwanaście osób wpuścić, czas leci. O właśnie, całe dwunastka dokumenty poproszę. Republia, mężczyzna, Boston osiemdziesiąt cztery. Em, mamy już tutaj możliwość zobaczenia książeczki z państwami mamy, mapa regionów, ale może poczekajmy, aż jakiś błąd popełnimy, aż ktoś będzie miał podane złe z tym informacje, a na razie po prostu speedrunujemy. Jesteśmy tutaj nowi, nie wiemy jeszcze, ja, do czego ludzie są zdolni. osiemdziesiąt dwa, siedemnastego listopada, pa, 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 panie! Panie, panie, zaraz, zaraz, coś mi się tutaj nie zgadza, niezgodność, przesłucham ciebie. Józef, nie możecie przejść bez dobrych dokumentów, co? Jakaś pomyłka, bla, bla, bla. Okej? Tyle, nie ma nic na swoją obronę, wynocha stąd. Następnym razem wróć z dobrymi dokumentami. Ale patrzcie, już jedna czwarta dnia minęła na tym. Nie, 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 nie. Dokumenty, szybko, rzucasz. E, kobieta paradizna Tak urodzenie się zgadza, Arstoczka. E, nie widziałem żadnych niezgodności. Od razu już tutaj maszuję ten przycisk. A P M jakby... Fotografia, nawet nie, nawet nie zwracam kompletnie uwagi na zdjęcia tutaj. O ja. Kompletnie nie pomyślałem, zaraz mam autobus, spoko. Mężczyzna dziewięć... Jak jedna osoba była błędna, nie ma mowy, że dwie osoby ze złym czymś pod rząd wejdą. Fotografia błędna, bez kitu, nawet nie pomyślałem o tym, że ktoś ze zdjęciem. Ktoś będzie tak bezczelny, że z czymś takim będzie chciał oszukać. No, fotografia się zgadza, kobieta Glorian. Nie będę sprawdzać na razie wszystkiego, co tylko się da. pięć dziewięć osiem cztery. Nie, nie, nie. Bo się horror dopiero w tej grze zaczyna, gdy musimy sprawdzać wszystkie e, stolice jakby miasta wydawania dokumentów, czy się zgadzają. Arstoczka osiem cztery, kobieta, e, wyglądasz na znudzonego, jeśli chcesz się zabawić, odwiedź nas. A, po, po, pomyślę. Mam nadzieję, że to nie jest e, Marca, e, tak, że dajesz mi coś, żebym na szybko nie sprawdzał w ogóle twoich dokumentów i cię przepuścił. A jeśli tak, jeśli to był twój plan, to gratuluję, masz mnie! Złapałeś mnie na różowe po, podziemie. Jeszcze nie byłem pewny, co tam jest napisane. Mężczyzna, fotka się wydaje zgadzać. Styczeń, e, pal. Taki z ciebie pal, outer. To, to... Ktoś się włamuje. Ja tu się wciągnąłem w roz... Nie? Tak? Nie? Tak? Nie, chyba nie. Ta... O, granat. Ale to nie była moja wina. To nie była moja wina. Yo. Uff, zapomniałem. O, kur... Game over już. Tutaj chodzi. To były złe decyzje. Próba min-maksowania od początku gry. Zimno, głód, zimno, choroba, leki. Dla syna ogrzewanie, jedzenie, czynsz. czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć muszę na to wydać. Waluty, pieniędzy. Eee, dzień skrócony. Więc nie mogliśmy dzisiaj zarobić przez to, że dzień został skrócony o połowę czy ileś. Atak terrorystyczny. Syn chory. Wszyscy głodni, wszystkim zimno. Ta gra, ta gra po prostu, ta gra. Terroryści uderzają. To nie była moja wina. To nie była moja wina. Ja jedną osobę błędnie wpuściłem, ale terrorysta po prostu wbił się przez płot. Nie moja wina, że strasznie zareagowała. Nie moja wina, że płot jest taki słaby. Bez kolczatki tutaj, bez elektryzowania płotem. To nie moja wina, nie, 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 nie do mnie z tym. A, a właśnie, nie moja wina, a mi się za tym obrywa. Zaraz mi cała rodzina poumiera przez to. Okej, dzień trzeci. Mam nadzieję, że nie dojdą dzisiaj nowe zasady, bo chcemy się postarać naprawdę dzisiaj, żeby wyratować tę sytuację, która po wczorajszym trochę jest nie, nie za fajna. Pojawiły się regulacje dotyczące wydawania wiz nieobywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu, więc gości z Arstoczki wpuszczamy, jeśli mają dokumenty w miarę zgodne. I cały czas mówię w miarę.
Ile tam zostałem ukarany za tą jedną osobę? Oj, muszą mieć kwit wjazdu właśnie cudzoziemcy. Weryfikujcie informacje przed poststemplowaniem paszportowej wizy wjazdowej i zwrotem dokumentu petentowi. Niech żyje Arstoczka. Tak będę robił, ale już się robi dużo tych rzeczy, które musimy sprawdzać. Ja się dałem złapać na głupie zdjęcie, a co dopiero teraz będzie tych dokumentów więcej. Jeśli ktoś nie wyda dokumentu, wyciągamy wtedy książeczkę, podstawowe zasady, zaznaczamy sobie, cudzoziemcy muszą mieć kwit. O właśnie, z zasad ładnie. Zaznaczamy to, łączymy z blatem i wtedy mówimy do kogoś, że ej, gdzie są twoje dokumenty? Zapomniałeś? Nie wchodzisz. Chociaż tylko wiadomo, ktoś może być zestresowany i po prostu trzymać w kieszeni. Eee, to, tutaj to nie jest prosta sytuacja, tak? Dla wszystkich. Każdy się mocno stresuje. I tyle. I tyle tego. Dokumenty zjeżdżają tutaj. O właśnie, to jest miejsce na to. Mamy tutaj opcję transkrypt naszych rozmów. Znów, jestem tutaj fanem detektywistycznych gier, więc takie rzeczy jak transkrypt, takie rzeczy jak łączenie dowodów i tak dalej, to coś, co lubię, a Papers, Please te systemy całkowicie w innym świetle pokazuje i robią z tego tak angażujący gameplay, że wow, już od pierwszych momentów bawię się tutaj świetnie. I jak wjeżdżamy do gry, czas się skupić, czas się skupić, czas na absolutne skupienie. Turu, tu, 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 tu. Dokumenty poproszę. Wiza wjazdowa Republia. E, tak, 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 ty, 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 ty. Aha, masz, dobra, już nie zauważyłem tego kwitku w ogóle, już sam się stresuję z tego wszystkiego. A dwudziestego piątego listopada, ważny tego jednego konkretnego dnia, Arstoczka Republia. Arstoczka chyba się zgadza, wytyty mężczyzna Republia. A, wydaje mi się zdjęcie i wszystko jest okej. Mam nadzieję. Żeby zaraz nie słyszeć tego okropnego dźwięku, że popełniłeś błąd. Już sam się gubię w... Okej, chyba jest dobrze, nie pamiętam, chyba tutaj nas sprawdzają. Ty dokumentu nie masz, już myślałem, że ta poprzednia osoba nie ma. Nie jesteś z Arstoczki. Cudzoziemcy, kwit, gdzie jest twój kwit? Niezgodność, przesłuchaj. Chowaj od razu. Tak, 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 już daję. Wiedziałem, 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 że pierwsza osoba będzie zapomnij. dwudziestego piątego listopada, to się zgadza, trzymaj z powrotem. Polina, osiem cztery, kobieta, Zjednoczona Federacja. E, są tu jakieś... Nie, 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 nie ma tu żadnych numerków, później będziemy te wszystkie... Tak, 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 trzymaj. E, numerki musimy sprawdzać. Mm. To czy, czy się dobrze zgadza e, ze wszystkim, z innymi dokumentami. Na razie tego na szczęście jeszcze nie ma. Jest, jest to. E, mogę cię uszczęśliwić w każdej chwili. Znowu to samo. Spełnij swoje fantazje. Okej, nie. E, tyle powiem ci. Impor, kobieta, tak, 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 N Q osiem cztery cztery pięć osiem dwa, dwudziestego piątego listopada. Zgadza się chyba wszystko, Awa. Proszę, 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 idziesz? Pytaj o Awę. Przyjdź do różowego podziemia. Nie, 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 nie. Moja żona by mnie zabiła tutaj. Chyba że ja ją zabiję wcześniej przez to, że zagłodzę ją. dwudziestego piątego listopada, Jakobi Hele... Jakobi Hele... Twoje zdjęcie się bardzo nie zgadza. Co jest nie tak z tobą? Co się stało? Jakaś operacja plastyczna? E, nie wiem, co powiedzieć, to przecież ja. E, wiesz co? Wal się. Nie podoba mi się przecież ja. Jakiekolwiek wytłumaczenie. Wiesz, że nie jest tak samo, więc to jest absolutna wymówka. Kupiłbym cokolwiek, gdybyś, kto powiedziała, gdybyś cokolwiek mi dała, Co brzmi sensownie. W gazecie pisali o zamachach, tak wiem, mam, a, zachowaliście pracę, macie szczęście. To nie była moja wina. osiem dwa listopad dwudziesty trzy trzy osiem trzy T T T kobieta, Marta, Federacja, chyba jest okej. Mam nadzieję, że tutaj kolor paszportu... E, kolor paszportu też ma znaczenie. Każdy paszport innego miejsca ma inny kolor, więc na tym też można się kiedyś złapać. A tutaj zdjęcie już wyoczyłem przynajmniej. osiem dwa cztery T T T T T T, już widzę, już cię mam. Już cię mam tutaj. Nie, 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 nawet nie będę ciebie słuchał. Nie może, pomyliło. To, pff, mi też się pomyliło, że cię nie wpuszczę, sorry. Pomyłki się zdarzają ludziom. Mi również, też człowiekiem jestem, nawet tutaj siedzę sam na stołku i sprawdzam dokumenty, jestem takim samym człowiekiem jak wy. E, wiza wjazdowa, już myślałem, że dokumentu nie ma, bo jedno na drugim leży. Republia, listopad się zgadza, kobieta, fotka, a Glorian, Republia, czy Glorian jest w Republii? Raczej jest. Tak, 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 wydaje mi się, że wszystko jest... Chcesz może to? Ej, możemy komuś ten dokument, e, to różowe podziemie możemy komuś dać. <laughs> Hello, it's Georgie! W porządku, no to <laughs> niech żyje Arstoczka, najwspanialszy kraj. <laughs> Przychodzi bez niczego. Musisz mieć paszport. Z czym do ludzi, Georgie? <laughs> Gdzie macie paszport, paszport? Arstoczka taka wspaniała, paszportu nie trzeba, prawda? E, musicie mieć paszport. Czekaj, czekaj. Uznano, trzymaj. Mam to... Nie, Georgie, nie. Oj, Georgie będzie smutny, <laughs> ale on tu jeszcze wróci. Siema, dokumenty poproszę. Żeby ktoś nam tutaj z bombą kiedyś do nas nie przyszedł. A listopad się zgadza, Obristan, t, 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 t. Cały czas zwracam uwagę na to, bo tyle grałem kiedyś w tą grę. Fotka wydaje się zgadzać, osiem trzy. Chyba wszystko jest dobrze, dwudziestego piątego listopada, okej. Um, jest chyba w porządku. Tutaj jest licznik osób, czy nie? A, licznik czasu, okej, czasu mamy jeszcze trochę. A, tak, dziesiąta osoba, spoko, spoko. Kolekia, kobieta, Jurko City, osiem cztery osiem dwa. E, wydaje mi się wszystko okej. Trzymaj, ja już lecę z kolejną osobą. Zaraz okaże się, że więcej osób przyjmiemy niż pierwszego dnia. <laughs> Już ta fryzura była ciekawa na samym cieniu twoim obrysie. osiem dwa, tak, tak, Oktap, Iwanow, dwa czerwiec, mężczyzna, Shigleton, o, ba, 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 Federacja Niebieskie. Chyba wszystko jest dobrze? Wydaje mi się, dawaj. Mogłem się zło-, jakiś, gdy dużo osób pod rząd, nie ma żadnych błędów, człowiek zaczyna sam kwestionować swoje akcje. Czy na pewno, czy ktoś w końcu przyjdzie ze złymi dokumentami? Kobieta, skal, czerwone, Obristan. Mm, t, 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 chyba dobrze? Wygląda wszystko dobrze, zdjęcie się zgadza. Proszę bardzo. Z kolejną osobą każdą, coraz... Nie ma mowy, że tyle osób przychodzi tutaj do mnie z dokumentami prawidłowymi. To co się dzieje z tymi ludźmi? Mężczyzna nie, już tutaj widzę. Znaczy, nie wiem, długie włosy nic nie znaczą.
Paszport jest w porządku. Mm, tyle, nic więcej mi nie mówisz. No sorry, takie mamy zasady, że nie mogę cię wpuścić. Spróbujmy jeszcze dwie osoby. Nie popełnijmy błędu na tej osobie, zróbmy ją na szybko, zanim czas doleci do końca. Dawaj, dokumenty szybko. E, nie, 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 Z- źle kliknąłem X, nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. E, czy jesteś z, jesteś z Arstoczki, jesteś kobietą, dwunastego listopada. Tu cię mam. Pierwsza osoba chyba z Arstoczki przychodzi. Błąd. Da, da, klik, klikaj! Wynocha, wynocha, dawaj, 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 jeszcze jedną osobę. Okej, już więcej chyba nie zdążymy. U. Bym popełnił błąd wpuszczając od razu, ale tego nie zrobiłem. E, ktoś z Arstoczki zaraz przy-, okej, dobra. To już możemy spędzić na tym ile czasu tylko chcemy, to się zgadza. School, School jest czerwony, Paweł, Rodronow, Obristan. Yy, gdzie tu jest wydanie w Schoolu? I później tutaj e, będziemy mogli sobie sprawdzać mapę regionów. Obristan i... Czy się zgadza? Skal? School. E, czy to się zgadza? Wykryto niezgodność! Wow! Chyba nie wierzycie, że to zrobiłem. Ja nie wierzę, że to zrobiłem. Nie rozumiem was. Nie ma wejścia, koleś! Nie ma wejścia! Już tutaj wszyscy się rozeszli, ucichło. Myślał, że jako ostatni ja będę szybko po pracy na pewno chciał wrócić do domu, do rodziny, to wejdzie, nie zwraca uwagi. Nie, nie ze mną te numery, nie ze mną te litery niezgodne, pojedyncze. Literówka się wdarła, kolego. Nie, nie, nie ma tak. Tu wszyscy okej, syn wyleczony. Czy chcemy co drugi dzień to robić, czy nie? Tylko czy oni chorują wtedy, kiedy... Jeśli są głodni i jest im chłodno, to wtedy chorują? Miałoby to sens. Ale nie mogę codziennie <laughs> płacić za jedzenie dla nich i za ogrzewanie, bo szybko kasa mi się skończy. Pewnie jest tutaj jakieś dobre zakończenie, jeśli całą czwórkę się żywą dotrzyma do końca. Co się z teściową i wujkiem później stanie? To ciekawe. <laughs> Nie wierzę, że tego ostatniego kolesia złapałem. Tylko jeden błąd zrobiony, bo po prostu nie myślałem, że ktoś będzie tak bezczelny, że ze błędnym zdjęciem przyjdzie. Pierwszego czy drugiego dnia. Ja nie myślałem, że ktoś będzie myślał, że ja będę tak głupi, że zdjęcia nie zauważę. Byłem tak głupi.